Witajcie Diablofani. Dzisiaj taki szybciutki tip. Jeżeli chcecie przetestować, jak w walce sprawdza się wasz chowaniec, a konkretnie jego build, to można to zrobić w prosty sposób na kukle treningowej. Najpierw jednak musicie się do tego przygotować. Zdejmijcie cały swój gear, tak żeby nie zaatakować kukły jakimś legendarnym klejnotem czy innym buffem. Tak jak widzicie, mam zdjęte zarówno itemy legendarne, jak i przedmioty zestawowe. Lecimy na golasa. Następnie ustawcie sobie tego chowańca, którego chcecie przetestować, jako waszego kompana. Upewnijcie się przy tym, że ma on aktywny, agresywny tryb walki. No i teraz cały myk. Tak jak widzicie, póki co chowaniec nie ani myśli zaatakować kukły. Choćbym nie wiem co robił, on cały czas jedynie podąża za mną. Oczywiście mogę uderzyć kukłę dowolnym skillem i wtedy chowaniec dołączy do ataku, ale nie chcę tego robić, bo to zaburzy odczyt faktycznych obrażeń zadanych przez chowańca. Co więc uczynić? Stojąc na polach treningowych, musimy na chwilkę opuścić grę. Tak więc klikamy awatar, te trzy kropeczki i opuszczamy grę. Następnie wracamy do świata i zobaczcie, teraz kiedy tylko zbliżę się do kukły, chowaniec weźmie ją na cel i zaatakuje. Dzięki temu możemy zobaczyć, jak działają jego skille oraz jakie obrażenia zadaje. Będzie to działało, dopóki nie opuścimy tej strefy treningowej. Poczekajmy, jak zejdzie ten cooldown tego chowańca i spróbujemy jeszcze raz, może teraz na tej drugiej kukle. Chowaniec znów atakuje, tak jak widzicie. Jeżeli wyjdziemy z tej strefy choć na chwilkę i następnie wrócimy do niej, no to chowaniec znowu nie będzie zainteresowany tą kukłą. Poczekajcie, niech zejdzie cooldown i zobaczcie, mogę biegać wokół kukły, chowaniec znów ani myśli jej zaatakować. Żeby to naprawić, ponownie musimy opuścić grę, wrócić do niej. No i proszę, chowaniec znowu atakuje. Jeżeli chcecie sprawdzić innego chowańca, no to musicie wyjść z tej strefy Zmienić chowańca, waszego kompana. No i po powrocie należy ponownie y, przeprowadzić tą czynność, powtórzyć tą czynność z opuszczeniem gry. Tak jak widzicie, zmieniony chowaniec znowu nie atakuje. Opuszczam grę. Wracam. I znów możemy testować nowego chowańca. Jeżeli zmieniłbym tego chowańca, nie wychodząc z tej strefy, to jego skill, znaczy skill tego drugiego się zbuguje i gra nie będzie pokazywała właściwych informacji. No i w ten sposób możemy przetestować różne pety i konfigurację ich skilli. Jeżeli ten tip okazał się dla Was przydatny, to bardzo proszę o zostawienie łapki w górę oraz suba na kanale. A na dziś to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.